Witam, tutaj chiroV3 oraz ze mną jest...
mrreynevan2, który jest ważniejszy od chiroV3.
No na pewno, żeby się inaczej brzydko nie wyrazić. No to nagrywamy z Diablo 3 Beta.
Diabolo 3 Beta Tests.
No tak, widzę, że coś się dzieje, dobra.
Tak.
To co, idziemy.
Tak, może jeszcze najpierw opowiemy troszeczkę o historii Diablo 3.
No.
Ogólnie o historii serii Diabolo.
To jest gra Blizzardu, StarCrafta i World of Warcraft.
Tak, wszystkie trzy gry Blizzardu, twórców StarCrafta, twórców World of Warcraft i twórców Warcraft, yeah. Jest to jedna z ciekawszych gier hack and slashowych, jest to gra, po prostu Diablo zapoczątkowało w sumie gatunek hack and slashy z tego, co ja wiem.
Dokładnie. Potem drugą fajną grą takie jest Magic, ale to już...
Drugą fajną grą, w którą ja grałem hack and slash, to jest Sacred, ale to never mind, nie, to nie jest opowieść na teraz.
No.
Więc co, no to chyba opowiedzieliśmy już sporo. Może jeszcze powiemy, że Diablo 3 jest to trzecia część serii, jakby ktoś nie umiał liczyć, nie?
<laughs>
Może pójdziesz pierwszy, co? Ja się boję.
To dlaczego ty idziesz bokiem?
<laughs>
To był epic.
Fajne to. A co to? A ja, bum. Aha, ha, ha, ty gnojcu, ty.
Zobaczymy, czy to będziemy właśnie, jak wam się
Moją myszkę pewnie
The fall of old Tristram.
spodoba, to powiedzcie, czy mamy to kontynuować i zainwestować w tą grę.
This is closer to the town's history than I want to be. Zakarum has fallen to disgrace.
Cicho, przez ciebie stracimy 50 zł.
What faith can save us now? It is the end of the world. May the gods who abandoned us come to your aid one last
Żeby tylko 50... Nie, ile to kosztuje?
50 euro? Jak...
time.
No chodź.
Stop, wróć, nie, nie 50 euro.
50 euro, 55 euro.
No to zainwestujemy w to całą fortunę, którą moglibyśmy zarobić w 5 lat.
Jezus Maria, nie mam tyle. Na Xboxa muszę wydać.
Tak, ja nawet 1/8 tego nie mam, no to wiesz.
Mam gry do Xboxa. Dobra, come on.
Clear the way. I wish to pass.
Don't you dare lift a finger to help our mayor.
Co?
No, czemu nie idziesz do tutaj, do tej takiej, co ci się tam zaznacza na kółko?
A jak się...
Dobra, ja to załatwię, a ty.
Nie, nie, bo ja tutaj chodzę tak.
<laughs>
Watch out! The wounded are turning!
O, jesteś. Tam, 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 tam. O, znalazłem książkę.
The ancients have blessed me.
Journal. Journal. Dobra, idziemy.
Fajne to. Journal.
This is killing business.
Journal.
Yeah.
I'm John Cooper. And I know it. Okay, where we go?
Musimy porozmawiać z każdym, kto tu jest.
Have you come to help us? The other adventurers who came through here didn't.
Lea. O. Chiro V raz, raz, raz. Mam nick.
Ej, tutaj mamy iść?
No cofasz się. Chodź.
No to właśnie tak się zastanawiam.
Chodź za mną, barbarzyńco.
16 militiamen went out. Only Rumford came back.
Chcesz zginąć?
How could I
<laughs> No dawaj, dawaj, dawaj. Tak.
Bo chciałeś łuk.
Tu masz to.
Co?
Zniknęła. Tu masz to.
<laughs> Nie chcę pały, idziemy.
Chodź. No ale ona ma 5-4 damage'a.
No ja też mam 3-0 i mi to wystarcza.
No dobra, chodź.
Weź sobie to na później.
Chodź, ja idę.
Ja idę tędy. Tylko tu nie za bardzo jest jak. Nie, a ja chciałem tam iść dalej. Obrażam się. A umiesz to?
Wombo combo mam level... O, teraz mam solid club. Czyli mam solidną <laughs> pałę.
More fury.
<laughs>
To tak wygląda, no się cicho.
Ej, patrz co odpaliłem.
Co ja zrobię znowu?
Coś niedobrego.
You gain... <laughs> Aha.
Chodź tu, bo ja nie chcę paść.
Czekaj, ja mam pół drogi jeszcze do przemierzenia. Gdzie ty żeś poszedł, gnoju?
Co?
Gdzie ty żeś poszedł, gnojcu?
No tu.
Nie za daleko.
<laughs> Nie.
Pół mapy się cofamy. No i co? Co żeś odpalił?
No to, a tam to już teraz nieważne.
<laughs> Dobra, chodź.
<laughs>
Bo my tego nigdy nie przejdziemy.
No wiem, ale ja lubię tak chodzić po tych zakątkach.
<laughs>
I need fury.
O! Ja chcę łuk, ja chcę łuk, ja chcę łuk.
Chodź tu!
Dajcie mi łuk. Kto ma łuk, niech da łuk, łuk. Łuk, kurczę. Chodź.
Witam, tutaj mrreynevan2, ze mną jest chiroV3 i chcieliśmy wam przekazać bardzo ważną wiadomość.
Tak, tak, tak.
Otóż wystąpiły problemy techniczne i mamy już levele 6 czy 7 czy 10. 6.
Szóste.
<laughs>
Szóste mamy, a bo <laughs> jemu zabrakło miejsca na dysku. Z 1 terabajt poszedł na to nagranie. <laughs> Tak.
Nie moja wina, że to jest 60 FPS-ów i 30 i 1609, nie, 1920 na 600. Jaka to jest w ogóle rozdzielczość?
No. W HD po prostu nagrywaliśmy, no i no jakoś tak wyszło, że troszeczkę <laughs>
Ta, Full HD. <laughs> Tak troszeczkę nie zauważyliśmy, że już koniec miejsca na dysku, nie?
tak, znaczy to on nie zauważył.
No tak fajnie się grało.
No dokładnie. Tak więc mam nadzieję, że nam to wybaczycie i myślę, że beta się już kończy. Właściwie.
No, teleportujemy się czy nie?
Tak. No, beta się kończy za darmo, no i już chyba więcej na razie nie będziemy nagrywać. Mówcie, czy wam się spodobało. Według nas jest to gra warta chyba do kupienia, nie Rejnewa?
Warta, warta, jeśli ktoś ma trochę kasy, nie?
No właśnie, <laughs> tak jak my nam sponsora brakuje.
Tak.
Ale...
Ale jeśli nie macie co z kasą zrobić...
Tak. Jeśli śpicie na kasie, no to wiecie.
Przyjmiemy datki.
Tak, oczywiście.
Od złotówki nawet.
No, czekaj na mnie.
No, dobra, no to by było na tyle.
To co, to w takim razie chyba na tym skończymy, nie? Bo to już sensu nie będzie miało większego. To już może jeszcze kawałek.
Nie, raczej przechodzić całego.
No to nie, na to by nawet na czasu nie starczyło.
No.
Tak ogólnie to ja się zorientowałem, że niedawno, że każda klasa postaci ma inną energię, w sensie, że hunterzy mają niebieską.
No, jedni mają mannę jakąś tam i... No po prostu.
Ja mam taką prosowską furię, haha.
No, ale zmieniło się to Diablo 3 od Diablo 2 i to bardzo.
No dokładnie. Jest zooming, jakiś taki fajny. Pod Z.
No w sumie parę lat to robili, jakby <laughs> nie było.
Tak. Ale nadal nie można skakać.
No. Spacja nie działa, jak słyszycie.
Tak. No pomóż mi tutaj.
Dobra, ja robię bossa.
Pomóż mi tu.
Ty, on się teleportuje. Koksu jakiś.
Yeah.
Tak.
I'm carrying too much.
No. No to ogólnie to jest spoko gierka, więc piszcie w komentarzach jeszcze, jaką grę byście chcieli zobaczyć od nas.
Oj, oj, oj. Tak, a mi się ekwipunek przeciąży. Dead Island.
Taka mała sugestia, ale nie, raczej nie, czy mój komp to uciągnie.
<laughs> Tak.
Ale jesteśmy otwarci na wszelkie propozycje.
Dokładnie. Jeśli by to były propozycje z Xboxa, to ja się do tego nie mieszam. Tutaj zostawiam całe pole do popisu, będzie miał Czirosław, bo to on ma Xboxa 360, jeszcze w sumie takiego nowego dosyć. On ma X, znaczy on nie ma Xboxa 360, on ma tylko tego pierwszego Xboxa, wiecie, takiego. Bez numerka.
Tak. Tak, który kosztował 1000, no, dużo.
Tak. No to co? No to jak będziemy tak dalej krążyć, to chyba trochę coś się stanie nudne, więc może się pożegnamy już. I faktycznie zakończymy ten odcinek.
Się żegnamy. No to oceniajcie, komentujcie, no i...
I w ogóle, i grali dzisiaj mrreynevan2, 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 mrreynevan2 i chiroV3.
I Chiro V3.
Tak.
Tak. O, czekaj, robię tak.
Pożegnajcie się wszyscy po kolei.
No. Ustawiamy się. No.
Brakuje jeszcze tylko mrreynevan2, mrreynevan2 i mrreynevan2.
Dobra, już! <laughs> Koniec, cześć!
Cześć.